W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Szczęść Boże. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka apteczki apologetycznej Panarion. W tym epizodzie, w tym odcinku dalej będę się poruszał w temacie czynienia znaku krzyża. Nie będzie to odcinek typowo apologetyczny. Bardziej będę chciał się zatrzymać, czy też może poruszać na przestrzeni historii dziejów tego znaku oraz w przestrzeni liturgicznej i odpowiedzieć na kilka takich zagadnień, pytań, które sobie postawiłem. Po pierwsze, jak na przestrzeni dziejów ów gest czynienia znaku krzyża się kształtował? Czy w epoce patrystycznej wyglądał on podobnie jak dzisiaj, czy może troszkę inaczej? Skąd się wzięły te wszystkie różnice pomiędzy różnymi wyznaniami, różnymi obrządkami, właśnie w tak prostej rzeczy jak robienie znaku krzyża? To są pytania na ten odcinek. Zapraszam jeszcze raz do oglądania. Jak wspominałem we wcześniejszych odcinkach, pierwsze świadectwa, które mówią nam o znaku krzyża, pochodzą z II, III wieku. Nie mamy żadnych nagrań, które by nam pokazywały, jak czynili znak krzyża pierwsi chrześcijanie. Ale mamy coś takiego w Kościele jak pamięć wirtualna. Nazywamy to liturgią. Dokumenty liturgiczne, kiedy je badamy, kiedy patrzymy na dokumenty Ojców Kościoła, widzimy tam świadectwa właśnie tych pierwszych przebłysków, pierwszych form czynienia znaku krzyża. I tą najbardziej pierwotną, najstarszą, chyba można tak powiedzieć, jest użycie kciuka i nakreślenie znaku krzyża na czole. Nie sposób dzisiaj stwierdzić tak naprawdę, co było pierwsze. Czy praktyka taka pobożnościowa pierwszych chrześcijan, którzy odczytywali chociażby tekst Apokalipsy czy Ezechiela właśnie w tym kontekście i sami siebie znaczyli znakiem krzyża na czole, aby sobie przypomnieć, kim są, i potem właśnie ta praktyka przeniknęła do liturgii chrzcielnej, czy wręcz było może odwrotnie, że chrzest już zawierał w sobie ten gest znaku krzyża, który czynił kapłan na czole osoby chrzczonej i potem właśnie w trakcie życia, w trakcie rozwoju wiary danej osoby, on sobie przypominała takim gestem na krzyża na czole, kim jest.
Tak pięknie mówi jeden z tekstów liturgii godzin. Poznaj swoją wartość, chrześcijaninie. Właśnie tak sobie przypominali, że jesteśmy własnością Chrystusa. Mamy piętno Chrystusa na naszym czole. Jesteśmy Jego własnością. Chrześcijanie nie tylko znaczyli samych siebie, ale również przedmioty, których używali. Tutaj dwa świadectwa z ojców Kościoła. Pierwsze to jest Epifaniusz z Salaminy w dziele Panarion. Tak pisze. Józef wziął to naczynie z wodą na oczach wszystkich, nakreślił własnym palcem na naczyniu znak krzyża, wezwał imienia Jezusa i głośno powiedział: w imię Jezusa Nazarejczyka. Drugi tekst pochodzi z historii kościelnej Sozomena. Troszkę może bardziej legendarny, ponieważ mówi o walce pewnego świętego Donatusa ze smokiem. Cóż, pomijamy ten element baśniowy, a skupiamy się na tym, jak pokonał go właśnie biskup Donatus. I gdy już smok chciał się na niego rzucić, święty Donatus uczynił w powietrzu znak krzyża i plunął w kierunku smoka. Smok połknął ślinę i zdechł na miejscu. Inny rodzaj świadectwa to już nie jakaś opowieść, ale katecheza Cyryla Jerozolimskiego, który w swojej 13. katechezie tak pouczał wiernych. Nie wstydźmy się wyznać ukrzyżowanego. Ufnie uczyńmy znak krzyża palcami na czole i na wszystkim chlebie, który spożywamy, na kielichu, który pijemy. Jest on wielką obroną. Z czasem znak Krzyża Świętego zaczęto czynić również na innych częściach ciała, czy to na ustach, czy to na sercu. Świadectwa tego znajdujemy u niektórych ojców Kościoła. Święty Hieronim wspomina o niejakiej Eustochium, która nie przestawała czynić znaku krzyża na ustach matki swej. Również święty Grzegorz z Nazjanzu zalecał czynienie go na oczach, ustach i sercu. Kolejny krok to dodanie drugiego palca do znaku krzyża. Jedni mówią, że to był kciuk ze wskazującym, inni mówią, że to był wskazujący z serdecznym. No, trudno jest dzisiaj to stwierdzić, ponieważ nie mamy nagrań. I miało to związek z pojawieniem się herezji monofizyckiej. Apolinaryzm, eutychianizm, które zostały, no cóż, zwalczone na Chalcedonie i późniejszych soborach i synodach. Ale właśnie te dwa palce miały wskazywać na dwie natury w Chrystusie. Boska i ludzka.
Wobec tego znak krzyża był też wyznaniem wiary, że wierzę w dwie natury w Chrystusie, że jest Bogiem i człowiekiem. Badacze tematu właśnie w tym momencie dziejowym upatrują, że krzyż przeniósł się z czoła tylko, czy też z ust, czy też z serca, na większą powierzchnię ciała. Tak, aby bardziej widoczne były te dwa palce, zaczęto czynić to właśnie w ten sposób prawdopodobnie. Podobnie kiedy kogoś się błogosławiło, bądź jakiś przedmiot się błogosławiło, to właśnie tak, aby były widoczne owe dwa palce, dwie natury w Chrystusie. Nie ma dokładnych na to dowodów, który to był moment, który to był rok, czy też które to było miejsce, ale w którymś momencie musiało to nastąpić, ponieważ właśnie zaczęło się pojawiać w różnych tekstach patrystycznych i dokumentach właśnie te zapiski o dwóch palcach, które robią większy znak krzyża. Z pomocą tu przychodzi Piotr z Damaszku, który żył w XII wieku. W dziele Filokalia nawiązuje on do ojca Kościoła Atanazego z Aleksandrii, żyjącego na przełomie III-IV wieku. Tak pisze Piotr z Damaszku. Święci ojcowie zostawili nam głęboki sens tego znaku, abyśmy mogli odrzucić heretyków, chodzi ich naukę, i niewiernych. Dwa palce i jedna ręka, które reprezentują Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego i w tym znaku uznany jest jako istniejący w dwóch naturach, zjednoczonych z sobą i w jednej osobie. Z czasem, kiedy problem monofizytyzmu został już rozwiązany, nie było takiej potrzeby wyraźnego akcentowania dwóch natur. Wobec tego zaczęto akcentować trzy osoby boskie, ale bez pominięcia dwóch natur w Chrystusie. Jeden Bóg, trzy osoby: Ojciec, Syn i Duch Święty oraz jeden Chrystus w dwóch naturach, boskiej i ludzkiej. Ten gest, czy też zwyczaj czynienia znaku krzyża trzema palcami też potwierdza się u ojców Kościoła. O takiej praktyce pisał już Teodoret z Cyru. To jest przełom IV i V wieku. Pisze on, poucza, jak błogosławić kogoś bądź samego siebie. Trzymać trzy palce raczej jako jedność, które symbolizują Trójcę. Dwa pozostałe lekko zgięte jako oznaczenie dwóch natur w Chrystusie. Górny to boskość, dolny to człowieczeństwo. W ten sposób dłoń stała się takim kieszonkowym katechizmem. Trzy osoby boskie, dwie natury w Chrystusie.
Z czasem ta praktyka przeszła również na liturgię i już w annałach liturgicznych możemy spotkać teksty, które wręcz nakazują czynić tak, a inaczej znak krzyża. Potwierdzeniem tego jest papież Leon IV, który zmarł pod koniec IX wieku. Pisał on, aby czynić znak krzyża nad kielichem i hostią trzema palcami. Opat Alfricus, który żył w połowie X, początek XI wieku w Anglii, również pisał o trzech palcach, aby używać ich w liturgii monastycznej. Wiek XIII to papież Innocenty III, który instruuje swoich kapłanów, jak wykonywać znak krzyża w liturgii. Pisze papież Innocenty III. Trzema palcami z góry na dół, z prawej na lewo. Bo Chrystus zstąpił z nieba na ziemię od Żydów do pogan. Jest to ten gest, ten znak krzyża, który obecnie występuje w Kościele prawosławnym i u grekokatolików. Ale to jeszcze nie wszystko. Ten tekst się nie kończy w tym miejscu. Inni czynią z lewa na prawo, jak Chrystus przeszedł z ludzkiej biedy do chwały Bożej, ze śmierci do życia, z Hadesu, czyli otchłani, do raju. I kontynuuje papież Innocenty, niektórzy księża czynią to w ten sposób, tak aby oni i ludzie byli błogosławieni w ten właśnie sposób. XIII wiek, czyli to już jest czas po schizmie wschodniej i oba obrządki czynią w sposób identyczny znak Krzyża Świętego. To już ostatnia zmiana w geście czynienia znaku krzyża, ponieważ nie mamy już więcej palców. Pięć to już cała ręka. I właśnie Pius V w mszale rzymskim, wydanym po Soborze Trydenckim, nakazuje czynić właśnie w ten sposób znak Krzyża Świętego. Czy to kiedy coś błogosławimy, czy to jeżeli kogoś błogosławimy, czy to jeżeli samego siebie błogosławimy, mamy to czynić otwartą ręką, palce wyprostowane. Pięć palców symbolizuje w tym geście pięć ran Chrystusa.
Prześledziliśmy rozwój, ewolucję znaku Krzyża Świętego od kciuka do pięciu palców, do całej dłoni. Natomiast kiedy spojrzymy na ikony, zwłaszcza ikony Kościoła Wschodniego i te wczesnochrześcijańskie, zauważymy, że dłoń niektórych postaci, prawa dłoń niektórych postaci przybiera specyficzny układ. I właśnie o tym przez chwilę chcę opowiedzieć. W tym układzie palce prawej dłoni czynią napis i też są wyznaniem wiary. Palec wskazujący to litera I, palec środkowy to litera C, kciuk wraz z palcem serdecznym tworzy literę H i palec mały to też litera C. I mamy napis Jezus Chrystus. Zapewne przykuło waszą uwagę, że niektórzy katolicy na świecie nie kończą znaku krzyża amen w formie złożonych rąk, czy też amen, kiedy kładą rękę na piersi, ale kierują swoją dłoń ku ustom i ją całują. Dlaczego to czynią? Całują kciuk, czy kostkę, czy paznokieć? Nie. Otóż dlaczego to czynią? Otóż nie chodzi tu o całowanie kciuka, ale o znaku krzyża, który czynimy łącząc sobą kciuk oraz zgięty palec wskazujący. Zwyczaju tego nie wymyślił ani Messi, ani Ibrahimowicz, ani żaden inny piłkarz czy sportowiec. Ten zwyczaj można odnaleźć o wiele, wiele bardziej w przeszłości. Otóż już w XIII wieku taka praktyka miała miejsce. Jak to się narodziło? Prawdopodobnie. Otóż kapłan po zakończonej Ewangelii, nawet tej mszy jeszcze przedsoborowej, a zwłaszcza, kiedy kończył czytać Ewangelię, całował z szacunkiem mszał, czy też miejsce, w którym kończy się święta Ewangelia. I lud Boży, patrząc na ten gest, również całowali swoje własne modlitewniki, jeżeli posiadali. Jeżeli nie, to właśnie formowali krzyż ze swojej dłoni i całowali własną rękę. Z tego śmieje się pewien Anglikanin. Otóż w książce Displaying of the Popish Mass naśmiewa się z nas, papistów, czyli katolików, z tego, że mamy zwyczaj, czy mieliśmy zwyczaj w kościele słuchania Ewangelii po łacinie. I to jest dla niego powód do śmiechu, ponieważ wierni, słuchając Ewangelii, nic z tego nie rozumieją. Tak pisze. Kiedy fragment Ewangelii został przeczytany, uderzają się w głowę.
Nie wiem jak. Oraz całują paznokieć prawej ręki i siadają tak samo oświeceni, jak byli wcześniej. Innym zwyczajem jest czynienie znaku krzyża znakiem krzyża. W Rawenie, w Bazylice Świętego Witalisa, która pochodzi z VI wieku, mamy tam pewną mozaikę, na której biskup Maksymian trzyma krzyż. I dla historyków sztuki jest to też swego rodzaju wskazówka na to, że taki zwyczaj tego właśnie błogosławieństwa krzyżem występował w miarę wcześnie. Kiedy spojrzymy na obrządek wschodni, tam również zauważymy tą praktykę, czy to u Armeńczyków, czy to właśnie u grekokatolików, czy też u prawosławnych. Jest to zwyczaj dość popularny. W Kościele mamy również podobną praktykę, która też prawdopodobnie wyewoluowała właśnie z tego znaku krzyża. Jest to błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem. Ostatni już punkt tego odcinka to są formuły słowne, jakich używano na przestrzeni dziejów, czyniąc znak krzyża. Pierwsi chrześcijanie używali chociażby takich formuł. Znak Chrystusa, pieczęć Boga żywego, w imię Jezusa z Nazaretu, w imię Trójcy Przenajświętszej. Kościół Wschodni znał od bardzo, bardzo dawna pewną formułę, która się nazywa Trisagion, czyli trzy razy święty. W tle właśnie rozlega się śpiew tej modlitwy, ale to nie był tylko śpiew, nie był tylko hymn, ale również ten tekst używano podczas wykonywania znaku Krzyża Świętego. I oczywiście inne formuły, zwłaszcza te liturgiczne, które do dzisiaj używamy w liturgii Kościoła katolickiego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, otwórz wargi moje. To już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem, a wręcz zaciekawiłem tym materiałem. Sam osobiście, kiedy się do niego przygotowałem, dowiedziałem się wielu nowych rzeczy, których wcześniej nie wiedziałem. A w kolejnym odcinku postaram się poszukać dla Was odpowiedzi, jakie znaczenie pastoralne czy też teologiczne ma dzisiaj znak Krzyża Świętego dla nas. Dlaczego go uczynimy i co może on dla nas znaczyć, co powinien dla nas znaczyć. Zapraszam dzisiaj do oglądania. Tradycja niech Ci będzie rodzicielką, zwyczaj tym, który utwierdza, a wiara tą, która pomaga zachować. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże! Zapraszam do polubienia tego odcinka, subskrypcji oraz komentarzy pod tym odcinkiem. Do zobaczenia.